No teraz nie tylko będziecie mogli mieć kodzik zjednoczeni w gierce, ale jeszcze możecie mieć na ubraniach, więc już w ogóle podwójna siła, podwójny skill i my dzisiaj mam nadzieję, że to pokażemy.
Bo powstał najlepszy sklepik, a teraz pokażemy wam najlepszy trailer naszego sklepu. Kiedyś byłem zakompleksionym nerdem, rozmyślałem tylko o swoich rączkach, które przypominały patyki. Kiedyś bałem się podbijać do dziewczyn, bo wiedziałem, że mnie wyśmieją. Aż pewnego dnia wpisałem kod zjednoczeni w sklepie i od tego momentu moje życie zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni. Moja łapa urosła o dziesięć centymetrów, a Dickens jest dłuższy o pięć. Teraz to dziewczyny do mnie wypisują, a ja je olewam. Teraz moje życie po prostu jest piękne. Jak więc widzicie, kod zjednoczeni to nie jest zwykły kod. Kod zjednoczeni to lek na kompleksy. Polecam serdecznie, Rafaellox.
Dobra, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku w ogóle?
Z tej okazji, że otwieramy sklepik, to dzisiaj fajny challenge, a mianowicie za każdym razem jak zrobi ktoś z nas fraga, to musimy zmienić koszulkę, bluzę, po prostu ubiór, ubiór, cały swój ubiór, więc pokażemy wam wszystkie rzeczy, które mamy w sklepie i nie tylko.
Dokładnie, poza tym dzisiaj będziemy spoconymi tryhardami, a nie warto grać w spoconych ubraniach, także po każdym fragu jak się spocimy, to będzie trzeba przebrać właśnie. Leży jeden. Nie mam maców.
U mnie też, u mnie też, trzeba zmienić koszulkę!
Pomocy! Nie mogę zmienić! Mam trzech gości, mnie dojeżdża!
Trzeba! Oszukałeś mnie! Żółtej koszulki nie widać na green screenie!
Nie musiałem zmieniać, bo wystarczyło, że ściągnę bluzę i jest zmienione. Kodzik zjednoczeni, koszuleczka. Teraz na szybko.
Ale dostał laser, ale ktoś mi go dobił. To przynajmniej nie muszę ten, zmieniać.
Dobra, tu za duże dymy, nie bez broni, a ja tu mam, miałem zmieniać.
Dobra, zabity! No to muszę zmieniać.
Nice! To, to zmieniaj, zmieniaj.
Dobra, dobra, dobra.
Dojeżdża mnie.
A, a w sumie bluzę już ubieram. ubieram. Za duży dym, za duży.
Nice!
Odcinek wymyśliliśmy, on jest hardkorowy.
Zabiłem, zabiłem, zmieniam.
No, kozak, kozak. Fioletowa bluza, jedna z moich ulubieńców, bo jest naprawdę ładna.
Ej, nie możemy mieć tej samej.
Co?
Tą samą założyłeś, chamie. A i co? I Instagram jeszcze trzeba powiedzieć, że założyliśmy Instagrama specjalnie do naszego sklepu. Tam będziemy udostępniać też wasze screeny, jak będziecie wysyłać e, zdjęcia, znaczy nie screeny, e, właśnie w naszych ubraniach, jeśli z jakieś zrobicie, jakieś konkursiki może będą. Także wbijajcie, zostawcie followka, Zjednoczeni sklep też, e, tak jak nazwa strony.
No i jeżeli właśnie kupicie jakiś produkt i zrobicie sobie zdjęcie, udostępnicie relację, to my oczywiście też wam y, udostępnimy tą relację. Pomożemy wam wypromować profil, coś w tym stylu, więc fajna sprawa. Nasz Instagram nowy.
Zabij, bo ja nie mogę dwóch naraz zmieniać. <laughs> Zabij!
Zabity, zabity.
<laughs> Ja nie...
Ja pierdzielę, ale mam aima dzisiaj słabego.
Nice.
No to ubieram białą.
To ja czerwoną koszulkę. Teraz jest dużo czasu, to mogę ubrać.
W każdym razie, widzowie, chciałbym wam pokazać, że te bluzy są niesamowite, bo one mają też z tyłu taki kozacki nadruk, kod zjednoczeni.
Jaka jest twoja ulubiona w sumie? Wybierz ulubioną koszulkę i ulubioną bluzę.
Ulubiona koszulka, zdecydowanie żółta, jest przekozacka.
No ja też jestem za żółtą właśnie, nie, szczególnie, że na streamkach też fajnie wygląda. Jakoś tak żółta mi Najbardziej chyba odpowiada właśnie.
A jeżeli chodzi o bluzę, to czarna do mnie mega pasuje, ale biała też jest kozacka i fioletowa. W ogóle bluzy są tak mistrzowskie, koszulki też, kurde, ja nie wiem, no. Ale chyba najlepsza jest czarna bluza oraz żółta koszulka dla mnie. Wszystko zależy od gustu tak naprawdę, więc sobie sprawdźcie ofertę zjednoczeni sklep kropka p l. Pierwszy link w opisie, zjednoczeni sklep kropka p l. Wbijajcie, obczajajcie. Powalony! Ale nie dobijam, nie dobijam, żeby nie musieć przebierać jeszcze i do, pobiję, pomogę ci.
Nice!
Dobra, zabity, no to musimy obydwaj zmieniać.
No to...
Zmieniamy.
Dobra, to lecimy z czarną.
Czarną też masz? Ja też mam czarną.
Ja pierdzielę, zawsze to samo ubierasz.
No i właśnie ta jest moja ulubiona, mega mi pasuje, bo, bo po prostu mam czarne, ciemne włosy i pasuje perfekto, no.
A nie...
Jeden ma zero, jeden ma zero, ten po prawej.
Leży, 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 po lewej.
Nie, to ten drugi ma zero. Zabity, dobra, czyli obydwaj musimy.
Dobra.
No dobra, to zostanę przy koszulce. Tu jest gościu.
Czarna, ubrana. A goście są, co?
Ile ty się przebierasz, jak baba, jak baba!
No dobra.
Ej, on ma zero, on ma tak zero!
Dobra, leży. No i dopiero ją ubrałem, tą bluzę, to nie ma sensu.
Teraz spodnie musisz pokazać.
Dobra, przebrałem, patrzcie. Tadam. Kod zjednoczeni, są spodnie.
Ja chciałem jeszcze wam tylko pokazać, że, że ta koszulka jest przekozacka, taki żółty, fajny kolor i dlatego jest moja ulubiona. Tylko po prostu przy green screenie, jak robię kluczowanie koloru, to, to inaczej wygląda. Mam gości obok siebie.
No, u mnie widzieliście, u mnie widzieliście, jak wygląda normalnie. Co ja w strefie zgin?
O, frak!
W strefie prawie, nie panikuj, nie sraj gacie, nie sraj gaciami.
Ej, strzelają do mnie, strzelają. Cicho, pomóż mi, strzelają do mnie, no, nie no.
Nie sraj gaciami. No dobra, nie gin.
Czy ty coś robisz? Musi się jak baba przebierać, kurde. Ja mam osiem H P, gościu, a mam się przebierać.
Zabiły mnie! No halo!
Dwóch zabitych. To jak mam teraz się przebrać dwa razy? Nie da się tak grać, Sugar. Padasz za zero, przebierasz się pół godziny jak baba.
No dobra.
Widzowie, my się nie poddamy, musi się udać, więc druga próba, lecimy na żywopłoty.
No bo kurde, te spodnie musiałem ubierać i pokazywać. To wszystko przez to. To już było przegięcie, to za trudny challenge.
No i uciekł autem, nie wiesz.
Drift nieudacznik! Leży w locie!
Ale zabuduj się, bo tu jest gościu!
Pociłem się trochę.
Powalony! Więc nie muszę jeszcze.
Nie! No i zabił mnie, to nie ma sensu ten challenge!
Nie, ty bocie, nie wierzę. Jest tu coś twoje?
Nie.
No i pek! Drugi! Trzymam E, trzymam i się przebieram. Dobra, ubrane. Dwa fragi to dwie warstwy ubrane.
Jest!
Gdzie, gdzie? Gdzie dwóch?
Na dachu!
Leży! O nie!
Zabity? Przebieraj się.
Ja nie chcę, ja nie chcę.
A ja wezmę lód! Przebieraj się, a ja biorę lód. <laughs> Haha!
Do krzaka kampić.
Nie dobijaj mi go, bo nie chcę się przebierać. Zabitych dwóch.
Ale spocenie, musisz się przebrać. Śmierdzi aż pewnie tam od ciebie.
Mniej się męczyłem przy pompkach, serio.
No, to jest masakra przecież tak się przebierać.
<laughs> Co chwilę zmieniać te ciuchy. Masakra totalna.
No i z Dragon Shotguna na hita!
No ja jestem botem! Ojejku, bot mnie zabił!
Tego bije jeszcze?
Gościu, co ty robisz?
Nie, pierdziel.
Let's go!
Co oni robią? Czemu się dali podnieść?
Zabity. Lutujesz ich? O nie, drzewo! Eh.
I z
Mam dwóch gości. Ale oni się między sobą nie biją. Podniesiesz?
Dwa teamy do mnie strzelają, no.
Mam nadzieję, Sugar, że doda ci mocy. Wierzę. Kod zjednoczeni.
Ja też mam nadzieję, bo nie jest kolorowo.
No.
To nie ma sensu. To nie ma sensu, widzowie, to nie ma sensu. No co? Nie, drugie miejsce, dlaczego? Dlaczego mnie to spotyka?
dwanaście H P. Sugar bot. Nie umiesz casuala wygrać, jesteś żałosny.
No bo się zmęczyłem, kurde, przebierać się dwadzieścia razy. Normalnie się przebieram raz na pięć dni. Mi piszecie zawsze, że Sugar, czemu ty pięć dni chodzisz w tej samej bluzie? No i się przebieram raz na pięć dni, a tu się musiałem przebrać pięćdziesiąt razy na jednym y, odcinku. To nie ma sensu. Za ciężkie, za ciężkie zadanie.
Wbijajcie na zjednoczeni sklep kropka p l i sobie obczajcie oferty. Mamy pełno fajnych bluz, koszulek. Wbijajcie, obczajajcie. Let's go. Trzymajcie się, widzowie. Pa!
Cześć, cześć.